Mógłbym być.
Możesz być nawet za chwilę, jakbyś chciał.
Dobra, yy, wykąpać się mogę tam u was?
No raczej.
Dobra, ręcznik jakiś, mydło w płynie powinienem zabrać, czy wszystko jest?
Serio pytasz o takie rzeczy?
No nie wiem, no zawsze pytam, nie? Lepiej wolę się zapytać niż tam.
Nie, wszystko u mnie jest.
Wszystko jest. Super, dobra.
Tak.
Yy, powiedz mi, bo to Sosnowiec jest, nie? Okej.
No.
Yy, powiedz mi, czy ja mam paszport ze sobą zabrać?
No, musisz mieć paszport.
Dobra, a dowód osobisty?
Nie no, wystarczy paszport do Sosnowca, wystarczy tylko paszport, więc co, zabierasz paszport i wpadasz, czy tylko dzwonisz sobie popierdolić?
Popierdolić bym sobie chciał ciebie. O ty kurwo, a, a obraziła się. Dzwonię raz jeszcze. A jak powiedziała tak, popierdolić! Dzwonimy jeszcze raz. Nie, dzwonię do innej, przepraszam.
Halo.
Halo, cześć. Wolna jesteś?
Nie, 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 nie przyjedziesz, bo musisz mieć paszport. Bardzo mi przykro.
Popierdolić bym cię chciał, chcesz?
Co byś chciał?
No popierdolić się.
Ale ty nie masz, ale ty nie masz czym.
Jak? Mam...
To czym ty chcesz pierdolić?
Ej, zajebisty gówno kupię kurze. Wyruchamy się na gównie. No co?
Nie rycz tak, kurwa, pedale zjebany.
Ej, dziwko, może trochę... O ty kurwa. O ty kurwa. A to była ta sama? Typiara? Myślałem, że inna.
Co tam, kurwo?
Grzeczniej, świniaku zajebany. Co, co kozaczysz?
Wypierdalaj. Wypierdalaj. A wypierdalaj.
No i co? Jakie masz teksty? No zaprezentuj teksta.
Tak?
Pranki robisz jak dubiel pewnie pod pierzyną, co?
Jak stara.
Ty, no w gówienku byśmy się potaplali, co ty? Ja propozycja dobra.
To z mamą się potaplaj, ona to lubi najbardziej.
Ej, dwa tysiące złotych ci oferuję.
Mamie czy mi?
Tobie. Za potaplanie się w gównie.
Mi?
Chciałbym, żebyś takiego bobka skręciła z tego gówna i wsadziła sobie do cipy.
Mm.
Albo żebyś wsa- ja ci wepcham te, te kurze gówno do dupy, a ty później to wysrasz.
Boże, jaki ty jesteś zjebany.
A ty bardziej. Ej, no ale po co ciśniesz, kurwa?
Tak?
Ja po tobie cisnąć nie chciałem, tylko sobie jaja porobić, bo mam w sumie pompę w chuj.
To twoją mamę do telefonu? Czekaj, właśnie kończę laskę robić klienta, zaraz podejdę.
Ty jesteś pojebana. Ej, a ty powinnaś mieć, kurwa, ksywę Mercedes. A wiesz czemu? <laughs> O ty kurwa, suka jebana. Na matkę mi wjechała. No teraz jedziemy.
Skrzynka poczty głosowej osoby do.
sto procent kultury osobistej, kurwa, w opisie. No, jeżeli...
Skrzynka poczty głosowej osoby do.
Ty, ona... Ej, ona w opisie napisała, że ona oferuje sto procent kultury osobistej. Ja pierdolę, nie, no to jest, no, nie no.
Cześć, cześć.
Yy, czy mógłbym wpaść do piętnastu minut do ciebie?
Yy, wiesz co, jakby zadzwonił za dziesięć minutek, dobra, to ci odpowiem, bo ktoś idzie. Ale może nie przyjdzie.
Aha.
No.
A, i- idziesz się napierdalać. Yy, znaczy, o Jezu.
O Jezu, nie, dobra, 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 idź do domu.
Ej, pierdolmy się w dupę, dobra? Może być? <laughs> Ty, kurwa, zjebałem. No i ma, no kurwa, bo ktoś idzie. No.